Se. Muzyka by się przydała, ale to tam... Pozdrawiam. Nie no, smuteczek, nie? Smuteczek. Ja myślałem, że wszyscy coś wygrają. A to dupa. Ga- jakiś tam gałkan przyszedł, zakręcił i chuj. Poszło się jebać. Marzenia. Plany życiowe. Chałupa, kredyt poszedł. Takie życie. O. Nie ma muzyki, no to możecie sobie posłuchać, jak gra ładnie chodzi. Dźwięki ładne. Też tak może być. Tutaj kolega odbija dupą nawet. Bez sensu.
Niezły strzał.
O jeny. Mógł chwilę ustać.
Jeszcze raz i pójdzie w piach. To musiał poczuć. Dostał!
Ale ten czołg ma jakie kurwa te burzaki ostre.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
<laughs>
To musiał poczuć. Jeszcze raz i pójdzie w piach. Jest nasz. Dostał!
Po, y, powiem wam tak, ten czołg ma fajny magazynek. Bardzo szybko ładuje.
Weszło jak w masło. Przeciwnik. Wykończyliśmy go. Jest nasz.
Taranem go! Ja bym mu przypierdolił. Wsteczny. Ten ziomek nie ma silnika?
Niezły strzał. Cel zlikwidowany. Następny proszę.
What the fuck? <clears throat> A jutro będzie... Yy, będziecie mogli swoje życzenia mówić. Jakim czołgiem mam grać. Bo dzisiaj tylko powtórki, nie? Miały być, ale nie wiedziałem, czy można oglądać te losowanie, nie? To powiem wam tak. Zrobiłem taki numer. Jeszcze sobie obejrzę jeszcze jedną powtórkę. Jutro koncert życia, życzeń będzie. Sobie tam trochę popykamy. Plutoniki, takie tam tupelele. I pod koniec obejrzymy sobie trzy albo cztery powtórki. Zrobiłem taki numer, nie? Otrzymano ka kamo. Otrzymano dziesięć golda. Co to ma być? A o której live? Hmm. Bym chciał się odpalić o, o siedemnastej w końcu, ale za późno chodzę spać, nie? Bitewka zajebista, nie?